Dzień dobry Polsko, witamy Was z Podkarpacia. Mamy dzisiaj piątek, 23 dzień sierpnia 2024 roku. Jesteśmy, jak wspomniałem, na Podkarpaciu, w miejscowości Sędziszów Małopolski. Gościmy po 368 dniach. Tyle minęło od naszego pierwszego spotkania. Po raz drugi spotykamy się z Jarosławem, który w tym roku już ma lat 41. Wtedy miałeś 40, teraz masz 41.
41 teraz.
Zgadza się. Jarosław ma lat 41, mieszka w Sędziszowie Małopolskim. Widzimy się z nim po raz drugi. Ja jestem ALEX, a wy oglądacie transmisję na żywo realizowaną przez Fundację ECPU Polska Łowcy Pedofilii. Jarek, 368 dni.
Tak.
Rok i 3 dni dokładnie minęło od naszego pierwszego spotkania.
Dokładnie.
Co się zmieniło w twoim życiu przez ten czas?
Co się zmieniło? Że po prostu no, pracuję więcej, bo w Warszawie.
Brawo ty, gratuluję. Mhm.
No i częściowo też piszę, nie?
No właśnie, po to powiedz mi, skoro coś tam się zmieniło, że pracujesz i w ogóle, to jak to się stało, że się znowu widzimy? Po roku i 3 dniach.
Po co się widzimy? Po to, że wysyłałem jakieś tam zdjęcia.
No i nie tylko, i nie tylko.
Tak.
A do kogo wysyłałeś?
No ale
Jarku drogi, do kogo wysyłałeś?
przypuśćmy niektóre oferty, które dostawałem na telefon, odrzucałem w ogóle.
Ale ja się nie pytam o oferty, ja się pytam, do kogo ty pisałeś, z kim ty inicjowałeś rozmowę.
Nie wiem z kim.
Nie wiesz z kim. No dobra, to teraz tak. Czy to jest profil, którego używasz?
Tak, mój.
To, co jest takie kremowe, to jest ty, to, co na niebiesko, to osoba.
No to wiem.
Kto zaczął rozmowę?
Kto zaczął? Ja.
Ty zacząłeś rozmowę. I ta osoba w drugiej wiadomości napisała ci, imię jest nieważne, ile ma lat?
12.
Co powinieneś zrobić w tym momencie?
W tym momencie powinienem zablokować i w ogóle nie pisać.
A ty co zrobiłeś?
Nie, tylko teraz nie piszę z nią, nie zablokowana jest.
Jak to nie piszesz, jak pisałeś jeszcze dzisiaj?
Czyli jest...
Jarek, kłamiesz, a mieliśmy mówić prawdę. No i popatrz, jak ja mam ci wierzyć?
No niech pan...
Umówiliśmy się, że będziemy sobie szczerze gadać. A ty już na starcie mnie tutaj robisz w konia. Czekaj, to coś mi mówią, że moje radio jest włączone. Muszę wyłączyć radiostację w takim razie. Czekaj. Okej, Jarku, no i mój...
Dobra, pisałem, pierwszy zacząłem, pisałem.
No właśnie. No i teraz pytanie kontrolne numer 2 co do tego, czy mówisz prawdę.
Tak.
Z iloma jeszcze osobami piszesz? Małoletnimi, bo dorosłe mnie nie interesują absolutnie. Ja mówię o małoletnich.
Z jedną na pewno, z nią, co pan pokazał.
No. To ja tu mam kilka kartek, ale jestem ciekaw, ile wycelujesz, ile powiesz mi prawdy.
No ale tak, nie wiem, kurde, ile, ze 3 osoby może, tak,
Małoletnie. No i popatrz, widzieliśmy się rok temu. Rok temu to była dziewczynka 12 lat i 10 lat.
12 i 13.
I 10. 12 i 10. Na live'ie mówisz o 10-letniej dziewczynce. Rok temu mówiłeś o 10-letniej dziewczynce.
Tak.
Ja jeszcze tego live'a sobie dzisiaj dokładnie obejrzałem. A co w tej Warszawie robisz?
Nic w sumie.
No ale jako kto pracujesz?
Ja tylko chcę pisać z nimi i tyle.
Nie, ja się teraz pytam, jako kto pracujesz w Warszawie? Jako, nie wiem, murarz, ślusarz.
Montaże okien, wykończenia wnętrz.
Aha, czyli w budowlance robisz. Okej, nie, bo wiesz co, myślałem, że może gdzieś w jakimś nadleśnictwie, bo...
Nie.
A wiesz czemu mówię o nadleśnictwie, czy nie wiesz?
Nie.
Nie wiesz. To zaraz do tego przejdziemy. No i okej, dobra. I zaczepiłeś te, jak teraz mówisz, trzy dziewczynki poniżej 15 lat. I o czym tam z nimi piszesz? Bo to, że tam do nich piszesz, znaczy to, że je zaczepiłeś, jest średnio dobre. Szczególnie, że powinieneś wiedzieć po naszym ubiegłorocznym spotkaniu, że robić tego nie powinieneś.
No wiem.
Ale okej. A mimo to zrobiłeś to. I o czym z nimi piszesz?
No, o seksie.
O seksie. Masz muszelkę, tam w niej jest dziurka, w którą wkłada się...
Jak mówię, brawo. To pan nie musi czytać.
A i muszę, bo to właśnie o to, na tym polega, żebyśmy ustalili fakty, bo ty już zacząłeś kłamać.
No dobrze.
I ja bym nie czytał, gdybyśmy od początku byli wobec siebie fair, a ty wobec mnie nie byłeś. Wkłada się tam, wiadomo, co takiego jak na zdjęciu i wysyłasz tutaj zdjęcie aktu seksualnego od dwójki dorosłych osób. Tak się wkłada w muszelkę. A ty myślisz, że co, z kapusty się wzięłaś? Jak tak na ciebie patrzę, to liście opadły, głąb został.
Raczej nie.
Ty jesteś ewidentnie z kapusty. Rodzice tak samo robili, żebyś przyszła na świat. No tak robili jak na tym zdjęciu.
No i zdjęcie jest tutaj.
Jarek, no przecież ty sam masz dzieci. Co prawda nie wychowujesz ich na szczęście, ale masz przecież dzieci, nie? Chciałbyś, żeby ktoś tak twoje dzieci edukował?
Nie.
No też właśnie. A ty masz już włoski na muszelce? Czy masz muszelkę łysą? Rosną? Pokazać ci? I znowu wysyłasz kolejne zdjęcie. Ale się dowiedziałaś, że tam rosną. Też chciałbym wejść w swoją muszelkę, tak jak na zdjęciu. Serio, to jest super przyjemność. Chciałeś? Bo mówisz, że tylko pisałeś, no ale ty tutaj opisujesz, że chciałbyś coś zrobić z osobą małoletnią.
Nie chciałem. Ale nie chcę.
Nie chcesz. Mhm. No to może tak. Wysyłasz film o treści pornograficznej z udziałem osób dorosłych i piszesz w ten sposób. Obejrzyj sobie. Tak, możesz. Czemu dziwne? Z neta. Wpisz filmy erotyczne w przeglądarkę i daj na grafikę, to pokażą ci się strony. Jest pełne szyfrowanie, że tego nikt nie zobaczy. Nikt tego nie będzie widział. I tutaj wysłałeś grafikę z adresem pewnej witryny dla osób dorosłych.
Dziecko cię pyta, że nie powinno wchodzić na taką stronę, ponieważ jest dzieckiem. Ty odpowiadasz tak, możesz to oglądać. Kolejny dzień twojej rozmowy z jednym, z kilkorga dzieci, bo ja tutaj mam cytaty z rozmowami z więcej dzieciaczkami niż się przyznałeś. Chcę ci pokazać, jak się to robi. Chciałabyś tak spróbować, tak jak na zdjęciach. I w tym momencie, uwaga, wysyłasz 16 zdjęć o treści pornograficznej. W jednym longu 16 zdjęć do dziecka wysyłasz. Dziecko mówi, żeby się bało czegoś takiego. Nie bój się, tak można. Dziecko mówi, że to na pewno boli. Może troszkę, jak na pierwszy raz, ale tylko chwilę, później nie. Czyli jak? Chcesz spróbować do twojej muszelki mojego? Czyli namawiałeś jednak te dzieci do współżycia.
No ale ja tego nie chcę.
Próbowałeś.
Nie robiłem tego w ogóle. Z dziećmi.
Nie robiłeś tego w ogóle?
Z dziećmi.
A w jednej z rozmów sprzed 5 dni, bo ona miała miejsce w sobotę, do jednej z dziewczynek napisałeś o tym, że poznałeś przez neta dziewczynkę, która mieszka tutaj bardzo blisko ciebie, blisko Sędziszowa, i za pieniążki zgodziła się z tobą współżyć.
No ale ja nie odpisałem chyba.
Nie, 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 ty nie rozumiesz, o czym ja mówię. Ty, zachęcając jedną z dziewczynek, z którymi obecnie korespondujesz, opisałeś historię, że w zeszłym roku, w wakacje, bądź tuż po, w jednym z pobliskich lasów, dlatego się pytałem o twoje takie zacięcie leśnicze, spotkałeś się z dziewczynką lat 13 tutaj z Sędziszowa, zapłaciłeś jej za współżycie, do czego doszło.
Z Sędziszowa? Tak. Nie. Niemożliwe.
Ale tak pisałeś. To są twoje słowa. Ja je mam.
No to jak pan ma, no to...
No ja je mam, tak pisałeś. Ale teraz...
Ale tego nie było.
Czyli co, kłamałeś to dziecko. Chciałeś namówić inne dziecko do współżycia, po to argumentując, że inne dziecko to z tobą zrobiło.
No to takie na tej rzeczy.
Mhm. Ile chcesz za to kasy? Bo jak będzie seks, to dam ci pieniądze. Bo chcę. 500 złotych. Ja nie takie pieniądze mam. Na miesiąc mam 35 tysięcy złotych. To chyba z tych puszek, co sprzedałeś tam w zeszłym roku, co były.
No jak pracuję, to zarabiam.
To masz. 35 tysięcy zarabiasz?
No, bo jak cały miesiąc, 2 miesiące przerobię, no to tyle mi wyjdzie.
35 tysięcy, tak?
Tak.
Szacun, że w oknach tyle płacą, nie wiedziałem.
No ale to trzeba się zapierdalać.
No, czy takie życie.
Za darmo nic nie ma.
No nie.
Dlatego ty za darmo też nie chciałeś współżyć z dzieckiem, tylko chciałeś mu za to zapłacić. Będąc przekonanym, za darmo się nie zgodzi. To będziemy się kochać. Wiesz, jak w twoją muszelkę wysyłasz kolejne zdjęcia aktu seksualnego. Tak go całego włożę do twojej muszelki. I wysyłasz 3 filmy o charakterze pornograficznym. Nic strasznego. I teraz kolejne pytanie, które zadajesz dziecku. Jeśli się ty boisz, to może masz jakąś koleżankę, która by chciała. To pytanie zadajesz 12-letniej dziewczynce.
Wiem. Tak to było.
No.
Tak pan czyta.
No to wiem, bo to są bezpośrednie cytaty z ciebie. Rozmowa trwa, dziecko unika tych tematów, a ty piszesz tak. To może byśmy w parku to zrobili. Kochać się tam. Sru, leci kolejne zdjęcie. Tak? To spróbujesz? Leci kolejne zdjęcie o wiadomym charakterze. Tak można. Chcę tak z tobą zrobić. Wysyłasz 9 kolejnych zdjęć o charakterze pornograficznym oraz takiż film z udziałem osób dorosłych. Tak to będę robił. Będzie ci dobrze. Całego ci włożę do muszelki. Głęboko w muszelkę. To pisałeś do dziewczynki lat 12. Ale to jest tego więcej. Chciałbym z tobą leżeć, bo cię kocham. Przytulać się do ciebie, dotykać twoich piersi i muszelki. A ty byś nie chciała? Przekonasz się w łóżku, jakie to fajne. A gdzie byś to chciała zrobić? Może w parku. Tam nikt nie będzie nam przeszkadzał. Zrobimy to tak szybko, bo jak w twoją muszelkę wejdę, to długo nie wytrzymam. Są takie leki, że można dłużej, wiesz. Ale nie z dziećmi, z dorosłymi. Bo byś miała spermę w środku muszelki. Z niej rodzą się dzieci. Tak tata z mamą robili. Zresztą zrobimy to z zabezpieczeniem, z prezerwatywą. Wysyłasz zdjęcie prezerwatyw.
I tam jest zdjęcie.
Kolorowych. Są i bezbarwne. Straszny edukator z siebie. Potem znowu dziecko ucieka, odchodzi od tych rozmów, ale ty wracasz jak bumerang. Zobaczysz, jak będziemy to robić, jak się spotkamy. No, przez neta tego zrobić się nie da. No to trzeba się spotkać i zrobić to w parku u ciebie. Jak będziesz mogła, w którąś niedzielę. Tak, można, to jest dobre. Mówię ci i tak jest. Czemu miałbym kłamać? Ja nie kłamię. Tyle razy już, że tak powiem, nieraz okłamałeś, że sądzę, że to dziecko też okłamałeś. I pewnie tak by było. Zapytałem cię o las, ponieważ akurat tutaj nie mam tej kartki w tej chwili, bo mi została w samochodzie z wydrukowaną z rozmową z innym dzieckiem, gdzie dokładnie to samo proponowałeś tylko w lesie, ponieważ akurat to dziecko mieszka w okolicach bardzo lesistych. Pytałeś się o las, o nazwę, dziecko ci to opisało i tam zaproponowałeś 500 zł za zdjęcie intymne i 2 razy tyle za współżycie. Pamiętasz taką rozmowę?
Dobrze, ale to było tylko tak zaproponowane, że ja bym z tego nie skorzystał w ogóle.
No ale wiesz, ale składasz propozycję osobie małoletniej.
To jest tylko tego...
To jest zabronione. Jarek, to jest zabronione. Takich rzeczy się do dziecka nie pisze. Mówisz, że zarabiasz 35 tysięcy. Czyli dużo.
No.
Dużo. A nie po...
Alimenty płacę...
No trudno. Chciało się ma dzieci, nie chce się ich wychowywać, to trzeba być chociaż przynajmniej w obowiązku alimentacyjnym fair.
No, dokładnie.
Powiedz mi proszę, bo skoro masz tak dużo pieniędzy, nie pomyślałeś na przykład o tym, żeby z tych pieniędzy w ramach pokuty wesprzeć jakieś schronisko dla zwierząt?
Pana.
Jakiego pana?
Fundacja.
Moją fundację chcesz wesprzeć?
Tak.
Nie wierzę.
No naprawdę.
To bardzo miło, bo wtedy będziemy mogli chronić inne dzieci przed takimi osobami jak ty. Ale wiesz, dlaczego pytam o schronisko dla zwierząt, czy nie wiesz?
No, na koniec to nie.
Rok temu w twoim pokoju znalazłem psa przyklejonego z brudu do podłogi.
Wiem. Tak.
Ten pies został tobie odebrany po moich prośbach.
Wiem.
Przyjechał powiatowy lekarz weterynarii, tego psa zabrał. Ten pies trafił najpierw do jednych ludzi na Dolny Śląsk, potem do drugich dobrych ludzi, do trzecich dobrych ludzi. Ten pies niestety w styczniu zmarł.
No i teraz jak moje
Ten pies nie żyje. Zamęczyłeś tego psa na śmierć. Najpierw go zagłodziłeś, ten pies miał świerzba i wiele innych chorób.
był chory.
Nie, ten pies nie był chory, on był zaniedbany. Jedyną jego chorobą było zaniedbanie i zagłodzenie go. On był brudny, przyklejony do podłogi i był zagłodzony. Dlatego właśnie się zapytałem, czy nie pomyślałeś przez ten rok, skoro tyle zarabiasz w tej Warszawie, żeby w formie zadośćuczynienia za tego psa wynagrodzić innym psom, skoro ten już niestety biega za tym przysłowiowym tęczowym mostem.
Dobra.
I
Przeleję na fundację pana i na schronisko.
powiedziałeś to publicznie, zrobisz jak uważasz. Schronisk w Polsce jest bardzo dużo. Ja myślę, że
Konto pana mam.
znajdziesz na naszej stronie. Myślę, że nas obserwujesz bardzo, bardzo fajnie.
Na internecie znajdzie.
A powiedz mi, jak się poczułeś jako gwiazda telewizji, jak telewizja u Ciebie polska była? Rozmawiałeś, wyszedłeś, fajnie porozmawiałeś.
Chujowa to.
Ale czemu tak brzydko mówisz?
No, w telewizji.
Czemu? No słuchaj, tyle ludzi w telewizji robi karierę. Jakaś kobieta się do ciebie zainteresowana nie odezwała?
No ale to gwiazdy jakieś polskie, a nie kurde pedofile.
Nie odezwała się do ciebie żadna dorosła kobieta. Nie chciała cię.
Nie. No ale jak stało się, to stało.
No stało się. No i widzisz.
No i tyle.
No i minął rok i spotykamy się po roku kolejny raz. Kolejny raz popełniasz to samo przestępstwo. I co ja mam z tobą zrobić, powiedz?
No i dobra, po drugim roku się zakończy.
A, czyli jeszcze rok sobie dajesz.
To znaczy ten wcześniejszy i ten dzisiejszy.
No.
No i już będzie tyle.
I co, i spotkamy się znowu za rok?
Nie.
Jakoś ci nie wierzę.
Nie spotkamy się.
Tak mówisz?
Tak mówię.
Pierdolić ten system.
Nie mów tak brzydko, Jarek, nie klniemy, nie klniemy. Facebook nie lubi, jak się klnie. Jarek, no ale wiesz, popełniłeś przestępstwo.
Nie dobra.
Popełniłeś przestępstwo.
Teraz
Posłuchaj teraz, proszę, ja do ciebie powiem. W związku z tym, że po raz drugi, pomimo pierwszego upomnienia, nie zmądrzałeś i nie zrobiłeś tego, o co byłeś proszony, czyli o zostawienie dzieci w spokoju. Po raz kolejny zacząłeś zaczepiać i molestować dzieci w sieci. Zacząłeś rozmowę od kłamstwa, więc ja też nie widzę powodu, żeby dotrzymywać tobie danego słowa. W związku z powyższym, że zachodzi wobec ciebie uzasadnione podejrzenie popełnienia przez ciebie przestępstwa z artykułu 200 kodeksu karnego, jest to przestępstwo pedofilii, zostajesz w tym momencie zatrzymany, a czynności tej dokonają funkcjonariusze policji z komisariatu policji w Sędziszowie Małopolskim. Zostajesz oddany do ich dyspozycji.
A czemu?
Panie Jarosławie, Komisariat Sędziszów Małopolski w związku z uzasadnionym podejrzeniem popełnienia przestępstwa z artykułu 200 kodeksu karnego zostaje pan w tej chwili zatrzymany.
Jak jeszcze... Proszę wykonywać. Ale jeszcze rozprawy nie było.
Ma pan jakieś ostre przedmioty przy sobie?
Nie ma.
Klucze, nożyk jakiś nożyk.
Nie ma.
Nożyk?